Cześć, Aven z tej strony. Tym razem zademonstruję, jak wykonać w Blenderze gałkę oczną. Zacznijmy od usunięcia tego cube'a. Wciśnijmy Shift A, aby dodać UV Sphere. Przejdźmy do widoku z boku, wciskając trójkę na klawiaturze numerycznej, R, aby zacząć obracać <clears throat> naszą kulę. I na klawiaturze numerycznej wpisujemy 90, dzięki czemu nasze oko jest odwrócone o 90 stopni względem osi X. Przejdźmy do trybu edycji, wciskając Tab. Zduplikujmy ten obiekt, znaczy tą siatkę, bo nasze oko będzie się składać z wewnętrznej części, która będzie posiadała kolor naszego oka, i zewnętrznej części, która będzie po prostu połyskiem naszego oka. Więc zaznaczamy wszystko, wciskając A, Shift D, aby zduplikować obiekt, prawy przycisk myszy, aby upuścić ten obiekt w miejscu, żeby się nie ruszył po prostu. Wciskamy S, aby rozpocząć skalowanie. Może jeszcze prawy przycisk myszy, żeby to anulować. Przejdźmy do trybu widoku siatki, co nam ułatwi trochę sprawę. Wciskamy Z lub wybieramy tutaj wireframe. Zaznaczamy tą zduplikowaną siatkę, wciskamy S, aby skalować. Możemy sobie wcisnąć S, aby skalować bardziej precyzyjnie i skalujemy tak odrobinę. Tyle powinno wystarczyć. Ta zewnętrzna część nie będzie nam na razie potrzebna, więc ją ukryjemy, wciskając H. Ta siatka nie została usunięta, tylko jest schowana, więc jeżeli wciśniemy Alt H, zostanie pokazana ponownie. Chowamy ją, wciskając H. W widoku z boku zaznaczamy tego edge loopa, wciskając Alt i prawy przycisk myszy lub Alt Shift prawy przycisk myszy. Wciskamy V na klawiaturze, aby rozłączyć tą siatkę w miejscu, gdzie jest zaznaczenie, i prawy przycisk myszy, aby zostawić to na swoim miejscu. Mając zaznaczone te wierzchołki, możemy zaznaczyć całą resztę siatki, która jest połączona z tym zaznaczeniem, wciskając Ctrl L. Oko jest w środku wgłębione, więc wciśniemy S, aby zacząć skalować naszą siatkę, Y, aby skalować ją po osi Y i wpiszemy na klawiaturze -1. Lewy przycisk myszy, aby potwierdzić. Teraz trzeba by to połączyć jakoś. Przejdźmy do trybu widoku siatki i moglibyśmy celować tak, aż trafimy idealnie, ale możemy sobie ułatwić ten manewr, wciskając tutaj clipping.
albo raczej snapping. I jak teraz przesuwając ten obiekt przy pomocy guzika G, jest on tak jakby przyciągany przez siatkę, którą widać w widoku. Zmieńmy typ przyciągania na vertex, dzięki czemu nasz obiekt zostanie przyciągnięty do vertexa, na którego najedziemy. Chcemy, aby działo się to na osi Y, więc wciskamy Y i przesuwamy kursorem nad tego vertexa. Niestety nasz obiekt nie jest jeszcze połączony. Ułatwimy to sobie, znaczy połączymy ten obiekt w ten sposób, że zaznaczymy ten brzeg. Wcisnąłem B, aby przejść do Box Select, T, aby otworzyć Tool Shelf i wybieramy Remove Doubles. Dzięki temu wierzchołki, które się nakładały, połączyły się w jeden. Możemy wyłączyć już snapping. Modelujmy dalej. Zaznaczmy ten środkowy edge loop i tego jednego vertexa. Przypominam, zaznaczymy edge loopy, wciskając Alt i prawy przycisk myszy lub Alt Shift prawy przycisk myszy w Linuxie. Wciskamy E, aby wyciągnąć zaznaczenie, prawy przycisk myszy, aby anulować poruszenie, S, aby zeskalować odrobinę. Przesuniemy trochę do środka. Ponownie E, wciągamy do środka jeszcze bardziej i skalujemy do dołu. Dodajmy jeszcze tutaj jeden ring, czyli pierścień, Ctrl R. Najeżdżamy na ten obszar i wciskam lewy przycisk myszy, przybliżam trochę do krawędzi i to tyle. Chciałem jeszcze zauważyć, że można dodawać <clears throat> kilka edge loopów na raz. Jeżeli wcisnę Ctrl R i zacznę przewijać kółkiem myszki, liczba naszych cięć powiększa się, więc mogę zrobić, ile tylko chcę, wcisnąć lewy przycisk myszy i już mamy kilkanaście ringów. Ctrl Z, aby cofnąć. Dodajmy Subdivision Surface, aby nasze oko było bardziej okrągłe. Odkryjmy naszą siatkę, tą, którą schowaliśmy wcześniej. Widok z boku, Z, aby przejść do trybu widoku siatki, zaznaczenie box, typu Box Select, czyli B. Zaznaczamy te przednie wierzchołki i wyciągamy odrobinę do przodu. Tak jak oko wygląda mniej więcej.
Teraz możemy zaznaczyć wszystko, przejść, wcisnąć T i zaznaczyć Shading Smooth. Dzięki temu nasze oko jest gładkie. Nadamy teksturę naszemu oku. Ta zewnętrzna część będzie to po prostu błyszcząca, przeźroczysta tekstura, znaczy materiał, a ta w środku będzie posiadać teksturę, kolor. Więc zaznaczmy ponownie tą zewnętrzną część oka. Zaznaczamy jeden vertex i Ctrl L, H, aby ukryć. Wyłączmy Subdivision Surface w widoku edycji. Jeżeli wyjdziemy z trybu edycji, no to Subdivision Surface jest włączony, ale przechodząc do trybu edycji, już go nie widać.